Jedyne dwie rzeczy, których potrzebujesz, aby osiągnąć sukces? Brzmi trochę naciąganie, ale to zabawne, naprawdę istnieją dokładnie dwie rzeczy, których potrzebujesz, aby zdobyć pieniądze, zbudować wspaniały związek, schudnąć, osiągnąć każdy cel, który sobie wyznaczysz i osiągnąć jakikolwiek sukces, jakkolwiek go rozumiesz, jakkolwiek go dla siebie zdefiniujesz. To dlatego, że te dwie rzeczy to jedyne, co tak naprawdę robisz w życiu. W każdej chwili, w każdej sekundzie robisz jedną z nich lub obie naraz. Po pierwsze, podejmujesz decyzję na temat tego, czego chcesz. Podejmujesz decyzję, co chcesz myśleć, co chcesz robić. Zarówno w tym momencie, jak i za 5 minut, 5 godzin czy 5 lat, to wszystko twoje decyzje. Decydujesz, co chcesz powiedzieć, jak chcesz się zachować, co chcesz osiągnąć, o jaki cel się starać, jaką potrzebę swoją lub innych zaspokoić oraz w jaki sposób. Nieustannie więc podejmujesz decyzję na temat tego, co chcesz robić i jak masz zamiar to robić. Twoje decyzje mogą być oczywiście lepsze i gorsze w kontekście tego, do jakiego poziomu szczęścia, spełnienia i samopoczucia cię prowadzą. To, że podejmujemy decyzje, nie znaczy, że robimy je od razu dobrze, prawda? Po drugie, nieustannie z większym lub mniejszym sukcesem trwasz w realizacji tych swoich decyzji na temat tego, co chcesz robić i jak chcesz to zrobić. To, co aktualnie robisz, myślisz, to, co zrobisz, powiesz za chwilę, jest wynikiem nie tylko tego pierwszego punktu, czyli twojej decyzji, ale też tego, jak dobrze udało ci się je zrealizować. Nie jesteśmy bowiem swoimi własnymi niewolnikami, nie rozkazujemy sobie ze 100% skutecznością. To, że zdecydujesz, że chcesz na przykład regularnie ćwiczyć, nie znaczy od razu, że uda ci się tej decyzji rzeczywiście trzymać. Kiedy spojrzysz na swoje życie, to jest w nim mnóstwo ruchomych elementów, wiele obszarów, wiele zależności. Są potrzeby twojego ciała, psychiki, potrzeby innych ludzi, różnych firm, organizacji, systemów, są warunki, możliwości, ograniczenia. Jest skomplikowanie. Jednak w swojej istocie, w każdej sekundzie jedyne co robisz to albo po pierwsze podejmujesz decyzję, co chcesz robić, albo po drugie starasz się trwać w tej decyzji. Z tego wynika wszystko inne, bo to są jedyne dwie rzeczy, które tak naprawdę robisz. I w zależności od tego, jak dobrze robisz każdą z nich i w jakim obszarze, takie masz efekty. Wszystkie swoje sukcesy i wszystkie porażki jesteś w stanie sprowadzić do tylko tych dwóch elementów. Jeśli więc chcesz mieć lepsze efekty, skup się na tym, aby podejmować lepsze decyzje w danym obszarze i lub lepiej trwać w tych decyzjach. To wiele upraszcza, prawda? A tak prosto tego nie dostrzec. Oczywiście to, jak podejmować lepsze decyzje oraz jak lepiej w nich trwać, to już trudne i złożone tematy, ale myśląc w ten sposób przynajmniej wiesz, na czym się skupić, gdzie szukać, zamiast ciągle krążyć w kółko. Ciągle widzę, jak ta prosta prawda często nam umyka. Wciągamy się w jakieś obszary wiedzy i rozważań, inwestujemy w nie mnóstwo czasu, energii i pieniędzy, nie będąc do końca świadomi, co one nam dają w kontekście całego życia, czyli tych dwóch elementów. Proszę, rozważaj swoje życie w ich kontekście, to może naprawdę wiele ułatwić. Patrząc po sukcesach naszych klientów, wydaje mi się, że rozgryźliśmy całkiem nieźle drugi element, czyli to, jak umiejętnie i wytrwale trwać w swoich decyzjach. Tego uczy program rozwoju Best You. Gdybyś chciał poznać najważniejsze elementy tej wiedzy, to tłumaczę je na darmowym webinarze, na który możesz się zapisać pod linkiem rozwojowiec.pl /webinar Damiana. Jednak otrzymujemy od klientów programu pytania w stylu: no dobra, jak sobie wyznaczę jakiś cel, to już wiem, że potrafię go osiągnąć, nauczyliście mnie tego, ale teraz jakie cele sobie stawiać, aby stale zwiększać swój poziom spełnienia i radości z życia?
To jest dobre i trudne pytanie, trudniejsze niż wiele osób myśli. To pytanie o pierwszy element, o to, jak zawsze podejmować decyzje, które rzeczywiście, a nie tak jak tylko się często wydaje, najlepiej ci służą. Przyznam się, że nie mam na to pytanie jeszcze pełnej odpowiedzi, ale pracuję nad nią od około 2 lat i wydaje mi się, że jestem bardzo blisko. Gdy uda mi się razem z moim zespołem opracować pełną odpowiedź i przekuć ją w jakiś system planowania życia, ustalania celów i podejmowania decyzji do prostego zastosowania dla każdego, powstanie z tego nowy produkt. Jako że sporo osób pisze do nas z różnymi propozycjami współpracy, czy dopytuje o to, jak robimy pewne rzeczy, bo sami chcieliby na przykład sprzedawać swoją wiedzę, pomyślałem, że może Cię zaciekawi to, jak od kuchni wygląda zgłębianie wiedzy i tworzenie takiego produktu. Będę więc pewnie gdzieś raz w miesiącu w ramach czwartkowej prezentacji na Rozwojowcu publikował informacje o tym, jak posuwają się prace, co się wydarzyło, co się udało zrobić, jakie były trudności, wyzwania. Z jednej strony będziesz miał więc okazję, żeby złapać z tych prezentacji sporo cennej wiedzy z tematu ustalania celów, planowania swojego życia i podejmowania decyzji, a z drugiej zobaczysz, jak zza sceny, jak naprawdę to wszystko wygląda, przynajmniej u nas, jak wygląda tworzenie produktu. Znaczy, jeśli się go uda stworzyć, no bo równie dobrze może się okazać, że natrafimy na jakąś ścianę wiedzy i okaże się, że po prostu nie da się sformułować takiego systemu do podejmowania decyzji, o jaki mi chodzi. A może uda się to opracować, ale się na przykład okaże, że nikt nie jest tym zainteresowany, więc może się nie udać na wielu polach. Tym ciekawiej. Zobaczymy, co wyjdzie i czy w przypadku tworzenia produktu będziesz mógł się uczyć na naszej porażce czy sukcesie. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że znajdziesz sporo wartości towarzysząc mi w tej podróży. I co o tym wszystkim sądzisz? Jak Ci się podoba ten pomysł? Masz jakieś dodatkowe może pomysły, uwagi, spostrzeżenia? Napisz proszę śmiało w komentarzu poniżej. Dzięki za to, co napiszesz, no i za obejrzenie prezentacji. Do usłyszenia, hej!